Yo, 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 miałem swych ludzi, ale stały się hejterami. Było bardzo przykro, gdy były koło mojej mamy. Miałem zostać youtuberem, ale miałem kilka problemów, więc śpiewam hejt, aby uspokoić kilka nerwów. Hejty nie wpuszczam do umysłu, psują tylko mi kilka pomysłów. Dużo komentarzy mam na YouTubie, ale ja się nie poddaję i dalej próbuję. Hejty nie wpuszczam do umysłu, psują tylko mi kilka pomysłów. Dużo komentarzy mam na YouTubie, ale ja się nie poddaję i dalej próbuję. Potrzebowałem dużo ludzi do pomocy, jednak nikt nie przyszedł i byłem samotny. Mama się bardzo stara pomóc, ale nie daje rady, bo ma dużo kłopotów. Pokaż im, kto tutaj rządzi, bo nikt nie chciał ci pomagać, yo. Chciałeś zostać raperem, yeah, ale zostałeś youtuberem, ej. Pokaż im, kto tutaj rządzi, bo nikt nie chciał ci pomagać, yo. Chciałeś zostać raperem, yeah, ale zostałeś youtuberem, ej. Pokaż im, kto tutaj rządzi, bo nikt nie chciał ci pomagać, yo. Chciałeś zostać raperem, yeah, ale zostałeś youtuberem, ej. Pokaż im, kto tutaj rządzi, bo nikt nie chciał ci pomagać, yo. Chciałeś zostać raperem, yeah, ale zostałeś youtuberem, ej. Hejty nie wpuszczam do umysłu, psują tylko mi kilka pomysłów. Dużo komentarzy mam na YouTubie, ale ja się nie poddaję i dalej próbuję. Hejty nie wpuszczam do umysłu, psują tylko mi kilka pomysłów. Dużo komentarzy mam na YouTubie, ale ja się nie poddaję i dalej próbuję. Chciałem zostać raperem, yeah, ale zostałeś youtuberem, ej. Kto tutaj rządzi, bo nikt nie chciał ci pomagać, yo. Chciałem zostać raperem, yeah.